Tym razem w podróż po realizacjach firmy Finko wybieramy się z Krzysztofem. Krzysztofie, gdzie nas zabrałeś?
Jesteśmy na Mazowszu na jednej z inwestycji, na kolejnej z inwestycji, którą e, obsługujemy jako Finko. E, obsługujemy w zakresie ślusarki aluminiowo-szklanej. Chciałbym Wam pokazać dzisiaj ślusarkę wykonaną na e, bazie profili Aluprofu, e, konkretnie na dwóch systemach, e, M B siedemdziesiąt siedem H S oraz M B siedemdziesiąt dziewięć.
Okej, ale obiecałeś, że pokażesz coś, czego dotąd w naszych filmach nie było.
Coś, co może być niespodzianką, może już widać za moimi plecami. Przemek pokazywał do tej pory konstrukcję w przeważającym kolorze R A L siedemdziesiąt szesnaście, czyli antracyt. My tutaj mamy ślusarkę dla odmiany białą.
Ale to chyba nie koniec niespodzianek.
Masz rację, nie jest to tylko kwestia związana z kolorem, chociaż kolor się pojawi w większej ilości w postaci podziału w szybach, jakim będą szprosy międzyszybowe. To zobaczymy później, na razie startujemy z montażem.
To oznacza, że na tę budowę jeszcze wrócimy w kolejnych odcinkach. Póki co skupmy się na czymś, czego jeszcze nie pokazywaliśmy. Na montażu właśnie.
W tej chwili na budowie montowane są konstrukcje aluminiowe, ustawiane w otworach, odpowiednio poziomowane, przykręcane. Przed tym tynkarze przygotowali nam front robót w postaci przygotowania otworów, czyli tynkowania glifów. Jest to konieczne po to, żeby odpowiednio przykleić taśmę do szczelnego montażu. Soudal S W S.
Dlaczego to tak ważna część całego procesu?
Polega ona na przygotowaniu w sensie wygładzeniu ścian, powierzchni ścian, powierzchni glifów, czyli tej wewnętrznej części muru od strony okna, na tyle dobrze, aby bez problemu i estetycznie, solidnie przykleić taśmę S W S do szczelnego montażu.
A zatem powiedzmy coś więcej o samych taśmach.
Jeżeli chodzi o taśmy, jest to szczelny montaż, pośrednio ciepły. Szczelny jest dlatego, że taśmy zabezpieczają głównie uszczelnienie pianą. Chodzi o to, żeby piana nie była narażona na wilgoć. Jeżeli pozostaje w stanie suchym, spełnia swoje parametry i jest wtedy montaż odpowiednio cieplejszy.
Ale mówiąc o cieple, warto zwrócić uwagę na jeszcze jeden aspekt, a właściwie trend, który jest wyraźnie zauważalny we współczesnym budownictwie. Mowa o dużych przeszkleniach. W tym wypadku robią one kolosalne wrażenie.
Jest to Zauważalny trend w dzisiejszej architekturze. Bardzo dużym czynnikiem tutaj na plus jest doświetlenie domu. Korzystamy ze światła dziennego, korzystamy też z nagrzewania się poprzez przeszklenia, nagrzewania się pomieszczeń. Czyli oszczędzamy tutaj energię, do, jaką musielibyśmy zużyć do oświetlenia, i oszczędzamy energię, jaką musielibyśmy zużyć do ogrzewania.
Ekipa Finko nie zamierza jednak oszczędzać własnej energii i zapału do tworzenia kolejnych filmów dla Was. Już niebawem wrócimy na tę budowę, by pokazać Wam końcowy efekt tych prac. W takim razie nie pozostaje nam nic innego, jak tylko powiedzieć, ciąg dalszy nastąpi. I to już niebawem. Finko. Okna, drzwi, fasady.